To nieprzyjemne.
Takiego przytrzeć mu noska trochę.
Oj, nie, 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 nie.
No coś tam delikatnego, no tak, żeby zapamiętał.
Proszę, proszę nie słuchać żony. Panie kapitanie, bo będę wysiadał podczas lotu. Bo ma- mam spadochron już. Za to mam pociągnąć w razie czego.
Ale to jest dodatkowa usługa niestety.
Zapraszam jak do wanny, tylko nie opieram się.
Jak do wanny. A o to się mogę oprzeć?
Ja jest tata, kurde, jak ja wchodzę do wanny.
Delikatnie.
No właśnie już jest, niestety są takie czasy, że nie, niektórzy nie
O burtę, o burtę, o burtę. O.
Burty mogę.
wiedzą, co to jest wanna.
A, okej.
Znaczy wiedzą, co to jest, ale nie wiedzą, jak to działa.
O, widzisz, trzeba było skuś, skuś trochę do tego lotu.
W takiej pozycji półleżącej się można rozmonić troszkę.
Nie, tutaj akurat dusza nie przeszkadza, tylko wzrost najgorzej.
Tak.
Jak ktoś jest za wysoki, no to ma problem.
A mieliśmy pana ponad dwumetrowego, no to niestety mu się zatrzymała na głowę.
Aha. No, ale to można zawsze otworzyć podczas lotu, nie?
Albo zdjąć. Za 1500 można.
Za 1500. Bo to poleci.
Tak jest właśnie zrobione, żeby w razie czego poleciało.
A ja. Aha.
I tak, generalnie nie dotykamy niczego.
Wyobrażam sobie.
No właśnie, jest tym, pro- nie wszyscy, nie wszyscy to rozumieją niestety.
Ja chcę żyć, niczego nie będę dotykał.
Ja to jakby tam leciało, to bym za wszystko łapała.
Stery i pedały są połączone, więc to się będą ruszać. Po prostu ich nie blokować w żaden sposób, tak żeby
Będę się ruszać.
Za moją sprawą.
to, to swobodnie.
No, Okej. Okej.
Przy wyjściu pomogę, więc się nie przejmujemy i spadochron nie będzie potrzebny, więc też się nie przejmujemy.
Dobra. Dobra.